Sekundowym ćwiczeniem turbo. W każdej rundzie będziesz wykonywać inne ćwiczenie turbo. Ten trening nie zawiera rozgrzewki i rozluźnienia.
O kurwa, sikać.
Zaraz zaczynamy.
Sikać mi się chce, widzowie. O kurwa. O kurwa. I dobra, zaczynamy trening. Zaczynamy trening. Korbę dajemy na miejsce. I tak jak była. Jeszcze firankę, dobra.
Ty skurwysynu zrobiłeś?
Doxy. Dwa złote. Pierdolnij w szafę.
O dwu złoty jest tylko krzyk. Ile jest osób?